Hej, cześć, witajcie, z tej strony Crowley, witam was z powrotem. Po malutkiej przerwie, 2 tygodnie temu był dopiero film. No i tak, troszeczkę zlamiłem, bo zapomniałem włączyć pewne opcje i w sumie jedyne, co zrobiliśmy, to tutaj stał sobie taki jeździec tych Indiańców i go zarąbałem. I to było w sumie wszystko, co zrobiłem. A jeszcze wlazłem na ten statek i troszeczkę pogadałem to wszystko. <clears throat> Cholera, poczekajcie. Niestety dźwięku zapomniałem włączyć. Liczę też, że jakość się poprawiła. Znalazłem lepszą nagrywarkę. Jak kogoś to interesuje, to jest to X-Recorder. Cholera, no. Nie odkrył dziad. Aha. No i cóż, co by to dużo powiedzieć. Dzisiaj jeszcze nagram kolejny odcinek z Red Suna, ponieważ był malutki update i będziecie go mieli gdzieś w tym tygodniu. Może jutro, może pojutrze. Tam jest jeszcze Luxidor. Ta seria nie będzie, myślę, że długa. Myślę, że parę odcinków. Ze względu na bardzo prosty fakt. Dobra. Jedna kampania to jest takie 2-3 godziny. Tak więc no nie jest to aż tak długie. Dobra. Pyk. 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 Pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra. Jest też niewielka szansa, że przegramy tą kampanię. Wątpię. Na razie wygrywamy. Ale kto wie? Oho. Oho. No okej. Quetzali padł. To niedobrze. Bo Węgier będzie szarżował.
Musimy liczyć na jedną rzecz. A nie, dobra, Quetzali zniszczył Węgira. Jezus Maria, mam mniej punktów niż zmarłe boty. Ale mam 5 miast. Zawsze coś. <clears throat> Coś za coś, no nie? Teraz tych państwa wycofamy. Teraz pytanie. Mam z dziadami wojnę, czy nie mam z dziadami wojnę? Mam. Okej. No tu mamy troszeczkę przekichane. No ale dobra. Co się stało z... Tu jest. Okej. Teraz trzeba będzie... <clears throat> Przepraszam. Teraz trzeba będzie skierować się w konkretnym jednym kierunku. Czyli albo Kiku, albo Luxidor. Tak, Luxidor. Albo Luxidor. Dobra, jep. Pist. Gwizd. Ty wysiądziesz. Nie ma tak łatwo. Za darmo wam tego miejsca... Za darmo to nawet i wordy nie dostaniecie. A tym bardziej miasta. Śledziem was mogę zdzielić. O, tu jest taki duży śledź. Dorszem i śledziem. To będzie tytuł odcinka Dorszem i śledziem. No i co by tu dużo gadać, no. 10 minut mniej więcej, tak czy siak nagram. No bo cóż. Pomijając fakt, ile to będzie się wysyłało, tam chyba 16 sekund to tam 27 megabajtów, a jak na mój internet, to jest serious business. Dobra, w tego.
No. No dobra. On se tam poradzi. <clears throat> Nie zginie tak prędko. Moja łódź. Jakaś technologia by się przydała. Myślę, że Archer. No i o czym by tutaj dużo gadać, jak wam dzień mija, bo mi jak na razie, no to wstałem niedawno. <clears throat> Tak, 12 i wstałem. No nie ma za dużo o czym gadać, dlatego te odcinki będą 10-minutowe. Nie jest tak jak Red Sun, który no, ile wyjdzie, tyle wyjdzie. Tylko właśnie 10 minut, żeby też to było troszeczkę dłuższe. Muszę pilnować się. 6 minut jak na razie jest. Cholera. Następna tura. Może przy odrobinie szczęścia wyeliminujemy Luxidora. Ile on ma miast? Jedno. Okej. Jak to mówi pewne przysłowie, jechać lilijki. Kto zna, ten zna. Okej, powinniśmy dać radę. On zada obrażenia, ale nie zdejmie go. No właśnie. Co jest dla nas na plus. Okej. A co mi tam? Postawię Park Fortuny. Dawaj giganta. Zawsze to się przyda coś. Papa. Dobra, mały fail. No ale no, w tej rozgrywce już rozwaliliśmy dwa boty, no nie?
Ten se tak krąży. Se tak popiernicza. No, lol, przeżył. Hehe. Wbijaj się tam. Póki dziad nie ma ten. Ile mu miast zostało? 2. Raz, dwa. No, jak dobrze pójdzie, o ile, dobra, trochę ponad 10 minut będzie najwyżej. Wielki problem. Ale wyeliminujemy 3 boty w tym odcinku. Progres. Jezus Maria, długo to jeszcze. No, kolejny level. Super unit. O, Bogom dzięki. Dobra, zbierzemy sobie rybkę. Cicho, psie. Cicho. Poczekaj, aż skończę. I climbing, bo się przyda. Cicho, psie, głupi. Nikt nie przylazł. Dobra, zajmiemy mu ostatnie... Tfu, ostatnie, tak chciałbym. Zajmiemy mu to jedno miasto, po czym zakończę odcinek. Oho. Wojna? Nie. Zapipki. No cóż. Na dwa miasta. No cóż, Puny X House of a Tribe. Tak jakby... Mam 7 miast, a ty tylko 2. Gościu, co ty robisz? A, szybciej. Dobra, ruszać się. Okej. Wy się wycofacie tutaj. No i się uleczycie. Co mi tam? Dobra.
A co mi tam, na bogato spirytualizm. No i cóż, nadszedł koniec tego odcinka, więc żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, na który nie będziecie musieli tak długo czekać, jak na ten. Mamy 10 tysięcy punktów, jesteśmy trzeci w skorsach. Mamy 7 miast, chyba najwięcej. Więc podsumowując ten odcinek, bardzo dobry. Udało nam się wyeliminować dwa plemiona oraz zbliżamy się do <clears throat> zniszczenia drugiego, jak i powoli będziemy zajmować zachodnią część kwadratu. Ten świat nazywa się kwadratem. Tak więc dziękuję wam bardzo. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie trafiłem.